Here we go.
No i już po wycięciu naszego patyczka my powinniśmy otrzymać dwa takie kawałki z zaznaczeniem takim. O, tu będziemy przyklejać nasze spinki, a tu musimy sobie zostawić miejsce na dziurkę do strzelania. Więc mamy takie sobie dwa patyczki i jeden z nich, ja sobie wezmę ten gorszy, bierzemy tutaj, kładziemy go sobie gdzieś z boku i ze spinek wyrywamy tę część. O, powinna wyglądać tak. Robimy tak z obydwu. Bierzemy gorący klej. Dajemy go trochę na jedną stronę patyczka. O. I szybko przyklejamy naszą spinkę, zanim wyschnie. Nie trzeba użyć dość dużo, tylko musimy uważać, żeby nie przekroczyć tej kreski. I z drugiej strony robimy to samo z drugą spinką. Pyk. O. I połowa roboty już za nami. Dobra, już się skleiło tak dość mocno. Bierzemy nasz drugi patyczek i musimy tutaj i tutaj dać kleju i przyczepić go tutaj. Potem jeszcze możemy wzmocnić krawędzie. Dobra. Więc ja sobie tutaj wezmę tego kleju, dam trochę więcej. O. I szybko tutaj jest. To trzeba w miarę równo, żeby te kreski się niezbyt poprzesuwały, bo tam będziemy wiercić. I trochę by było niezręcznie, jakbyśmy trafili na spinkę. Mogę jeszcze wzmocnić wzmocnię sobie połączenie jeszcze gorącym klejem od boków, tak. O. Tak, żeby było ładnie.
I z drugiej strony. No, tyle powinno wystarczyć, tak żeby się trzymało. Dobrze. Teraz klej na razie możemy na chwilkę odłożyć. Bierzemy naszą niteczkę i będziemy owijać sobie, żeby wzmocnić, żeby nasz łuk nie rozleciał się po dwóch strzałach. Tylko właśnie po to są te kreski, żeby nie owijać w miejscu, które jest między nimi. Bo jeśli przewiercimy taką nitkę, to już jest do widzenia. Trzeba oplątywać jeszcze raz. Więc ja zaraz do Was wrócę, zrobię sobie małe cięcie. Dobra. Jak już sobie weźmiemy, oplączemy dość tak, no wystarczy parędziesiąt razy, to nitkę musimy dać tak. I znowu do akcji wkracza gorący klej. I żeby jeszcze bardziej to wzmocnić, możemy sobie tutaj pokleić, żeby ta nitka, nawet jak już się zerwie, to żeby przynajmniej nie rozplątała się cała. Tylko oczywiście znowu dwie kreski i między nimi nie kleimy. I z drugiej strony sobie zrobię. Dobra. Jeszcze tu. I jest. Jeszcze tylko wystarczy zamontować cięciwę i go przewiercić. Powinno to mniej więcej tak wyglądać. No i teraz musimy znowu wziąć naszą niteczkę. Włóczka będzie lepsza, oczywiście ja niestety nie miałem do dyspozycji, bardziej miałem pod ręką nitkę, więc będę musiał zrobić parę razy. Włóczką wystarczy jeden raz. Najpierw oplątujemy sobie na końcu i lekko przyginając nasz łuk wiążemy na drugim końcu.
O. Teraz już można puścić. Teraz bierzemy tak i jedziemy drugą warstwę. Tutaj się oczywiście rozdwoiło, ale to już się zrobi na końcu. Pokażę, jak to zrobić. I tutaj musimy zawiązać parę razy na każdym tym. Tak gdzieś 3-4 razy. O. Zawsze przy każdej tej. Ja sobie tutaj zrobię potrójną. Teraz musimy zrobić tak. Robimy tak. Dwa razy. Wciskamy i zawiązujemy. To powinno załatwić kwestię rozdwojonych, roztrojonych tych nitek. I dobrze, ja sobie tutaj jeszcze na końcu skleję, żeby mi się jeszcze mocniej trzymało. O, powinno wystarczyć. I teraz mogę sobie na spokojnie urwać nitkę. I tutaj tu jeszcze mam troszeczkę, więc z drugiej strony też sobie zacznę nawijać znowu. I zrobię tak jak wcześniej. I już problem rozwiązany. Z drugiej strony też sobie skleję, żeby mi się nie za bardzo rozwaliło. O. I łuk jest już prawie gotowy. Teraz wystarczy wywiercić dziurę tutaj, żeby można było łatwiej, po prostu prościej zrobić sobie wylot dla strzałek. Więc zaraz wracam. Więc dobrze, bierzemy sobie nasze wiertełko o średnicy, no może trochę większej od takiej szaszłykowej wykałaczki, żeby łatwo można było przesuwać w otworze i żeby ładnie szczelało. I przewiercamy dokładnie tam, gdzie były między tymi dwoma kreskami. I nasz łuk jest gotowy.
W robieniu takich strzałek zwykłej filozofii nie ma żadnej, po prostu bierzemy taką sobie wykałaczkę, przecinamy ją na długość. No tutaj akurat mi się zrobiła trochę za krótka, ale tak mniej więcej, że jak napniemy, to żeby dość mocno było. Tak, gdzieś dotąd. Taka była dobra. I tutaj to czerwone to jest taka taśma specjalna, żeby, <laughs> znaczy nie specjalna, izolacyjna, żeby dociążyć strzałkę, żeby leciała prosto, a nie jakoś bokiem, czy tyłem, czy jako tam. I po prostu no, możemy zrobić to z normalnej wykałaczki. Dla bardziej ambitnych polecam nóż do tapet i ostrzenie takiej strzałki. I tutaj ja sobie użyłem małego wiertła, ale strzałka, jak widać, w takim łuku chodzi bez kłopotów, bez problemów. I strzela, no tak dość mocno, wbije się do takiej tablicy korkowej, jak tutaj jest, na spokojnie. A przez papier to przeleci na wylot. Może pokażę taką strzałką bez problemu. Można też zrobić dłuższe strzałki, to wtedy będzie większa moc, bo większe napięcie. O. Tak powinna być napięta. Czy tak powinien być napięty łuk z dobrą strzałką. Także jak strzeli, to z większą siłą.